Jestem hardcorem.
Hej, jestem Flowey, twój najlepszy przyjaciel. Wiem, że upadek z takiej wysokości jest praktycznie niemożliwy do przeżycia, ale według scenariusza musiałaś przeżyć. Czy to kaczka?
Gdzie?
Witaj Anitka, dostałam twojego S M S. Mów szybko, gdzie to dziecko? To znaczy witam moje dziecię w podziemiach. Widzę, że już poznałaś moją narzeczoną.
Yuri? Opowiedzcie mi wszystko ze szczegółami.
Anitko moja kochana.
Póki co mam na imię Flowey.
Cichaj, czy zostaniesz moim senpaiem i będziesz pomagać mi w porywaniu ludzi i dzieci w celu robieniu z nich pasztetu?
Tak.
To długa historia.
Yuri, zawsze chętnie wysłucham.
Mogę ci ją opowiedzieć jako bajeczkę na dobranoc. Chodź ze mną mój pasztecie, to znaczy moje dziecię.
Opowiesz mi coś o sobie?
Co mogę powiedzieć? Jestem Pennoriel. Jestem uzależniona od Inkusia i od shipu Eroring.
Patelnia? A co mi tam schowam do swojego ekwipunku? Penoriel.
Jesteś najbardziej uczciwą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałam, wybacz za to, już ci schodzę z drogi i dziękuję za moją patelnię. Tu jesteś moje dziecię, wszędzie cię szukałam. Bałam się, że już cię nie znajdę. Widzę, że próbujesz rozwiązać kolejną zagadkę. Chodź, pomogę ci z tą zagadką. No więc są dwa rozwiązania tej zagadki, moje dziecię. To było pierwsze rozwiązanie, a drugie rozwiązanie to chodzić na paluszkach, unikając kolców. Oto moja piwnica. Czuj się jak u siebie, moje drogie dziecię. Myślę, że powinnaś się bawić na dole. Witaj moje dziecię. Właśnie piszę mój nowy przepis. Chcesz zobaczyć? Poczekaj chwilkę. Teraz chyba jest lepiej.
Przez twoją urodę jestem jak Penny. Chcę cię porwać do piwnicy.
Pennoriel is mine.
Chcesz o coś zapytać?
Jak stąd wyjść?
Pójdę gdzieś na chwilę, ale ty masz za mną nie iść, rozumiemy się?
Budowniczy zawsze da radę!
Miałaś za mną nie iść, mam zamiar zamurować przejście, abyś nie mogła je opuścić. Nie jedna osobą będzie chciała ciebie zjeść, a my z Anitką chcemy cię mieć tylko dla siebie.
Człowieku, odwróć się i uściśnij moją dłoń.
Nie dam ci ręki, koronawirus jest.
Widzę, że jesteś człowiekiem, to u nas dość rzadki widok. Ja jestem Sans. Sans Jeleń. Sans, udało mi się w końcu złapać kaczkę, która nie jest kaczką. Przez to, że masz kaczkę na głowie, myślałam, że w końcu zapolowałam na kaczkę, a to jest moja siostra Akajrus.
A jeśli mogę spytać, na co wam kaczki?
Ponieważ ja, wspaniała Akajrus, chcę mieć zwierzątko, analizowałam plusy i minusy różnych zwierząt i wyszło, że kaczka jest najlepsza. I od tego czasu poluję na nie.
Jeśli chcesz kaczuszkę, to proszę.
Sans, udało się, w końcu będziemy mieć zwierzątko.
Człowieku, aby okazać moją wdzięczność, ja wspaniała Akajrus mistrz omletów przygotowałam dla ciebie omleta. Ale on zamarzł.
Witaj człowieku. I jak smakował ci mój omlet?
Jak ja go miałam zjeść, jak on zamarzł?
Masz rację, nie powinnam tak po prostu zostawiać omleta w randomowym miejscu i kartkę z podziękowaniami. Twój hojny czyn wskazuje na to, że mnie kochasz i spodziewałaś się randki, a ja cię zawiodłam? Ale nie przejmuj się, ja, wspaniała Akajrus, naprawię swój błąd. Zabieram cię na randkę i przygotuję nam pyszne omlety.
Ale ja cię nie ko.
Tak, wiem, że się cieszysz i że to spełnienie twoich marzeń.
Ale ja jestem zajęta.
Wiem, że się stresujesz, że właśnie będziesz miała randkę z dziewczyną swoich marzeń i wymyślasz wymówki, że niby masz zajęcie. Ale nie pozwolę na to, abym ja, wspaniała Akajrus, cię znów zawiodła. Idziemy spełnić twe marzenie. Mam omlety.
Więc jak spróbujesz mojego omletu? I jak?
Nawet smaczne.
Widać, że kochasz moje omlety tak samo jak mnie. Człowieku, wybacz mi. Obiecałam, że drugi raz cię nie zawiodę, ale jednak znów to zrobię, bo ja nie czuję tego samego co ty do mnie.
Spokojnie, nie gniewam się. Przecież zawsze możemy zostać przyjaciółmi.
Ja, wspaniała Akajrus, obiecuję na wszystko, że w tej kwestii na pewno cię nie zawiodę. Może nawet kiedyś przedstawię ci mojego przyjaciela. Bo chyba tak robią przyjaciele, prawda?
Chyba tak.
Ekhymy, według scenariusza powinnaś się wywalić na moście i prąd wody miał cię gdzieś wziąć.
A kim ty w ogóle jesteś?
Nieważne, sam cię przeteleportuję.
Świetnie. Lepiej sobie stąd już pójdę.
Myślisz, że możesz sobie tak po prostu pójść? Nie ma mowy, ktoś mi doniósł, co zrobiłaś księżniczce Ciunia Tymbark Jabłkowiśni i teraz zapłacisz za swoje czyny.
Pomyliły ci się filmy, teraz robię swoje Undertale, a nie Królestwo Tymbarku dwa.
Mam to gdzieś, myślę, że księżniczka ci wybaczy, jeśli przeniesiesz jej pewne danie kalhutka w sosie z tymbarku. Jak dobrze, że mamy wszystkie potrzebne składniki.
To były najpiękniejsze widoku w moim życiu.
Gdzie dzieciak?
Musiał uciec.
Chcesz mi powiedzieć, że poszłaś zostawiając ją samą i nie zamykając drzwi?
Przecież dobrze wiesz, jak działa na mnie słowo erroring, ale dobra, pójdę ją poszukać, może nie zaszła daleko.
Człowiek, najgorsza rasa, która zabija, są stereotypowi. Myślą, że inni nie mają uczuć, nie potrafią zrozumieć, że komuś coś się może nie podobać, ale mogę to zakończyć? Spokojnie, nie zniżę się do waszego poziomu i nie zabiję cię, ale cię unieszkodliwię i zaniosę królowi jak pozostałe sześć dzieci, które chciał i... Ej, kto ci pozwolił uciekać?
Halo?
Hejka, pewnie się zastanawiasz, skąd mam twój numer, to wcale nie tak, że cię stalkowałam. Wracając mam dla ciebie niespodziankę, spotkajmy się przy wodospadzie. Jak dobrze, że cię widzę. Pamiętasz może jak mówiłam, że chciałabym ci przedstawić mojego przyjaciela? Uznałam, że najwyższy czas to zrobić. Chodźmy. Tutaj jest dom mojej przyjaciółki, ma na imię Adain.
Jeśli mogę spytać, twoja przyjaciółka jest rybą z włóczniami?
Dokładnie tak, jasnowidzu. Witaj Adain, przyprowadziłam ze sobą przyjaciółkę. No okej, wejdźcie. To moja przyjaciółka. A ja chyba nie nakarmiłam swojej kaczuszki. To ja już może sobie pójdę, tylko nie spalcie domu. Dobra, gadaj, po co tu przyszłaś?
Zaprzyjaźnić się?
Cóż, chyba nie wszyscy ludzie są tacy źli. Zawsze mogłaś ode mnie odejść lub patrzeć, jak się tam smażę. Mimo to postąpiłaś inaczej, ale nie zamierzam się z tobą zaprzyjaźnić. Ewentualnie jak tak bardzo chcesz, możemy coś razem porobić, żebym nie zawiodła aż taka Kajrusa. Możemy razem coś gotować, chcesz?
Mogą być placki ziemniaczane?
Nie lubię placków ziemniaczanych.
No okej, każdy ma inne gusta.
A jeśli mogę spytać, jak się zaczęła twoja przyjaźń z Akajrusem?
Bardzo chciała kaczuszkę, więc jej dałam. A potem no cóż, to dość skomplikowane.
A może zamiast gotować obejrzymy jakiś film, co powiesz na jakiś kryminalny film?
A możemy coś innego, bo ja bardzo nienawidzę zabijania, a w tych filmach często są morderstwa.
Wiesz co, byłam w błędzie, nie wszyscy ludzie są tacy źli jak myślałam. Jeśli to jest dalej aktualne, mogę się z tobą zaprzyjaźnić. Przytul mnie jeszcze raz, to ci przebiję nogi włócznią, abyś nie mogła uciec i cię zaniosę naszemu królowi Asiondowi tak jak wcześniej zamierzałam.
Człowiek tutaj. Znaczy się. Witam w moich skromnych progach. Dość głośno jest tu o tobie. Nawet słyszałam, że jest przepis na ciebie. Widzisz, tak się składa, że gotowanie nie jest moją mocną stroną, jeśli ktoś mnie nie pilnuje, kuchnia poszłaby z dymem. Dlatego jakiś czas temu stworzyłam robota o imieniu Corneliaton. Jego głównym zadaniem było gotowanie, jednak po jakimś czasie zaczął grać w programach kulinarnych. I dziś do mnie przyszedł i powiedział, że znalazł przepis na ciebie i od tamtej pory ciebie szuka. Skoro jest o tobie głośno, to chcę zrobić przepis z ciebie, aby podnieść oglądalność. To może lepiej idź już dalej za nim.
Witamy moich wiernych widzów i przywitajmy również brawami nasz główny składnik. Więc czas się wziąć za nasz główny składnik.
M. Corneliaton.
O co chodzi, doktorze Nieznano?
Może przy okazji przygotujesz jakiś zastępczy składnik, jakby ktoś był wegetarianinem jak ja?
Wegetarianinem? W sumie to nie jest zły pomysł. Więc pójdę po ten składnik, a wy widzowie w tym czasie macie przerwę na reklamę.
Lepiej już idź. Poczekaj chwilę. Mogłabym twój numer telefonu na wszelki wypadek, gdyby Corneliaton cię znalazł. Dzięki. Więc ja ci już może nie będę przeszkadzać w twojej wyprawie. No chyba że Corneliaton cię znów dorwie. Życzę ci powodzenia.
Słyszałam, że taka pewna osoba z kaczką na głowie taką jak ty masz nienawidzi osób, które dalej oglądają bajki mimo że nie są już dziećmi. Z tego powodu wyśmiewa się z nich, mówi, żeby przestali to oglądać, bo nie jest dzieckiem i w ten sposób zabierasz im radość z oglądania ich. Słyszałam też, że jeśli ciebie dostarczę jako obiad, dostanę premierę kilku filmów animowanych.
Muszkieterów dzielnych trzech, świat wspaniały dziś poznamy. Jeden tu za wszystkich, a wszyscy za jednego.
Był ostatnio zaobserwowany w Wietnamie.
Był ostatnio zaobserwowany pod Żabką, choć znajomi.
Gdy rano smutno ci.
Wciągnął nas przygody wir i kłopoty. Mamy auta, laser i samoloty. Być albo nie.
Skąd ja się tu wzięłam? Witaj, jestem Temi, Temi Naleśniczek. Wybierz sobie coś.
W końcu składnik się znalazł, a moja oglądalność będzie większa.
Podobno Cornelia Ton cię znalazł, nie dam rady przyjść na czas, ale słuchaj, musisz go odwrócić i przełączyć przycisk, stanie się mniej niebezpieczny. Wiesz, że za tobą jest lustro.
Gdzie?
W sumie miałaś dobry pomysł, teraz dzięki mojemu nowemu ciału mogę robić dzikie densy, aby uśpić twoją czujność i z łatwością cię ugotować.
Może lepiej zobacz statystyki.
Tyle nie miałam.
A teraz pomyśl, ile może być, jak połączysz dzikie densy z gotowaniem. Mogę ci też dać kilka przepisów, a wegańskie jedzenie na pewno wiele osób będzie ciekawe, co można zrobić z samych roślin lub jak zrobić wege łososia z marchewki.
W sumie nie najgorszy pomysł, sama jestem ciekawa, jak zrobić takiego łososia.
Nie zabiłaś żadnego potwora, więc jesteś spoko, zresztą jakbyś chciała to i tak byś nie mogła, bo twoja wersja Undertale na to nie pozwala. Więc proszę, możesz iść dalej.
Człowiek. Wiesz co robić, mój sługo. Miejmy to już za sobą, mój sługa jest już gotów.
Witaj moje dziecię, długo cię szukałam. Nie powinnaś się tak oddalać ode mnie. Chodź, zaprowadzę cię do mojej bezpiecznej piwnicy.
Pennoriel, wróciłaś do mnie.
Nie wróciłam do ciebie, jełopie, i dla twojej wiadomości mam już kogoś. Sam sobie jadłeś dzieci, ja wtedy nagle stawałam się powietrzem, a teraz w końcu mogłam mieć własne dziecko, ale nie to też mi chciałeś odebrać jak poprzednie trzy.
Kiedy odeszłaś, były jeszcze kolejne trzy dzieci, ale chyba nie odeszłaś tylko dlatego.
Odeszłam tylko i jedynie z tego powodu.
A Sionde, doszły mnie słuchy, że podobno dzieci, które ci przynosiłam, zabijałeś. Naprawdę chcesz się zniżyć do ich poziomu? No okej, czasu już nie cofniemy. Ale błagam cię, oszczędź tego człowieka, jest inny niż ci, które do tej pory spotkałam, zasługuje na łaskę.
Pennoriel jestem.
A daj miło mi. A Sionde to twoja była?
Dziękuję człowieku za ten pomysł, był świetny, mam coraz więcej widzów.
Odwalcie się od mojego człowieka, bo inaczej dostaniecie w łeb moją patelnią do robienia omletów.
Jak dobrze, że żyjesz. Penoriel, dzisiaj z Kalhutką jedliśmy czekoladę Milkę. Nie wiem, jak smakuje Kalhutka, ale jestem na milion procent pewna, że czekolada jest o wiele lepsza niż ona. To może zamiast niej chciałabyś dziś ze mną zjeść trochę tej czekolady.
No okej, co może złego się stać? No okej, co może złego się stać?
Co złego może się stać? Jak mogłaś mnie tak zdradzić, Penoriel, obiecałaś mi coś. No trudno, skoro nie chciałaś zrobić pasztety z człowieka, zrobię z was wszystkich i nikt mnie nie powstrzyma.
Zostańcie wegetarianami jak ja.
Zostawcie źródło mojej widowni.
Jak wszyscy tu przychodzą, to ja też.
Chcesz poznać moje zwierzątko?
Wy idioci. Skoro też chcecie się stać jedzeniem, to okej. Zapewne czujesz się pominięta. Spokojnie, przepis Penoriel się nie zmarnuje, co prawda ktoś go ukradł, ale znalazłam go. Przypadałby się jeszcze jakiś glow up, ale nie ma z czego. Poczekaj chwilę, pójdę tylko do oryginalnego Undertale, żeby wziąć sobie duszę. Już wróciłam. Za tobą jestem.
Bądźmy ze sobą szczerzy. Za nic w świecie sobie nie poradzi, no chyba że cud się stanie.
Surprise, motherfucker.
Wystarczy tylko przeżyć, póki dusze się nie zbuntują.
Spokojnie, one nigdy się nie zbuntują, jedyne co mogą to uciec do własnego uniwersum. Chwila, co? Nieważne, sama cię załatwię moimi własnymi płatkami.
Zauważyłam, że ten niegrzeczny kwiatek ci dokucza, więc go unieszkodliwiłam.